Dobra, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z gry G T A Vice City Stories na sto procent. No i cóż, dzisiaj e, zaczniemy od e, nadrobienia zaległości z jednym pojazdem, e, który mamy dostarczyć do e, właśnie tego specjalnego doku, czy garażu, jakkolwiek to nazwać. Jest to ten reefer. No i jak widzicie, teraz normalnie mogę nim płynąć. Na szczęście Biuro Konfiskaty Mienia Publicznego konkretnie potrzebuje tego pojazdu. No i myślę, że yy, przywitam się z wami w takim razie już yy, bliżej miejsca docelowego. I dobra, witam was po tym cięciu yy, z powrotem i jesteśmy już przy właśnie tym doku, gdzie mamy dostarczyć tego reefera. No i to już jest właśnie ostatnia łódź, także na szczęście uda się nam zaliczyć to. Ok, to jest jednak kawałek dalej, ale już nie będę tutaj cięcia robił. No a w tym odcinku głównie skupimy się na dwóch pozosta-, dwóch, może nie pozostałych, bo to jeszcze nie są ostatnie takie zadanka, ale dwóch jeszcze takich, powiedzmy, misjach, e, jeśli można tak uznać, e, pobocznych. Także na razie skupmy się na dostarczeniu tego pojazdu. No to jednak może zrobię małe cięcie kolejne, bo to chyba jeszcze będzie kawałek dalej. No i dobra, e, witam Was już z powrotem. Rzeczywiście jesteśmy w zasadzie już na miejscu. No i cóż, e, tutaj wyłączę sobie przyspieszenie, bo włączyłem sobie w emulatorze opcję wyłączenia ograniczenia klatek i tylko oczywiście dlatego, żeby szybciej dostarczyć. Moglibyśmy teraz otworzyć salon. No to twoja zapłata tysiąc sto. Będzie ci teraz opłacał rachunki za przemalowania aut. Okej. Chociaż wydaje mi się, że te bezpłatne korzystanie z Pay and Sprayu już miałem dostępne chyba po tych trzech listach lądowych. No ale teraz mamy takie no oficjalne już potwierdzenie. Być może po prostu coś źle zobaczyłem.
No, w każdym razie zrobię teraz kolejne cięcie i widzimy się już przy kolejnej, kolejnym zadaniu w tej grze, które mamy do wykonania. Dobra, witam Was przy tej pierwszej misji, którą się dzisiaj zajmiemy. I cóż, jesteśmy tutaj na wyspie Prawn Island i jest to oczywiście studio filmowe. Mamy tutaj taki oto autokar i mamy misję Krach. Dokonaj zniszczeń na kwotę dwóch tysięcy, zanim skończy się czas. Już widzę, że przejeżdżanie tutaj się w to nie wlicza.
You hit me, you girl.
Przejeżdżanie ludzi.
Move, you hunk of shit.
Dobra.
Sometimes you gotta go through shit to get to the Hey, I got a rodeo to get to. I'm gonna play you like a banjo.
No i tak tutaj musimy jeździć. Mam nadzieję, że te dwa tysiące na spokojnie się uda wykręcić. Proszę.
Some a-hole stole my walnut.
O, jeszcze udało się wysadzić samochód.
That is not the way to make friends.
Za to też oczywiście mamy jeszcze więcej punktów, jeszcze więcej pieniędzy do naszej punktacji. No i powiem tak, no czasu niby nie ma dużo, ale, ale proszę, tutaj samochód zniszczony.
I bought a fake I could never ace that bra.
Trochę dziwnie czasem ta fizyka tego autokaru się zachowuje,
Nice and release. My mouth feel nice. Another of life's little surprises. Let's get a move on.
ale na spokojnie damy radę.
No muszę powiedzieć, że naprawdę fajna misja. I jest to oczywiście coś, co e, było... O nie, no i niestety. Także widzimy się z powrotem na wyspie Prawn Island i zrobimy to jeszcze raz. Dobra, podejście numer dwa w takim razie do misji Krach. Możemy na przykład jeszcze ten pojazd sobie od razu... Okej. Może od razu jedźmy tutaj. Tylko właśnie się obawiam, że znowu zniszczymy sobie zbyt mocno nasz pojazd. Mam nadzieję, że nie. Okej. Za tamten nic nie dostaliśmy, no ciekawe. Proszę. Okej. Musimy się trochę bardziej postarać, bo... Kurczę, no i właśnie, ten autokar bardzo tutaj szaleje w niektórych przypadkach. Najgorsze jest to, że pewnie już ten nasz pojazd też już jest w kiepskim stanie. Wow, okej. Okay. Oj. Wow, okej. Szczerze, nie pogardziłbym tym, żeby jakiś pojazd zniszczyć doszczętnie.
Move it, culona.
Właśnie taki jeden teraz zniszczyliśmy. No i znowu, kurczę, mamy ten pojazd zniszczony, no. Mm. Będziemy musieli jakoś inaczej może do tego podejść. No dobra, my mamy podejście numer trzy. Ja sobie tutaj wezmę mysz-, myszkę tylko i próbujemy ponownie.
Another of life's little surprises.
Tym razem zrobiłem sobie ręczny zapis, e, w emulatorze, który mam nadzieję, że pomoże mi. A zwyczajnie pomoże mi w tym, żeby w razie porażki... No kurde... Znowu. W razie porażki od razu sobie wczytam. O, widzicie? No i tutaj już... O. I tutaj już naprawdę ciężko będzie. No kurde, ten autobus się odbija po prostu od tych pojazdów. I przez to jest to naprawdę niełatwe do zrobienia. Najlepiej oczywiście by było niszczyć te pojazdy. A tutaj dużo zyskaliśmy.
Homies boat, you dig? Let's do it all round, Tungsten.
Okej. Tutaj też będzie zniszczony. Dobra. No może jakoś się kurczę uda.
Are you there? Or I get you next time, cocksucker.
No i proszę. Już mamy to. Więc teraz myślę, że nie ma co już tutaj wykręcać wyniku jakiegoś najlepszego, tylko po prostu przetrwać, bo nie wiem, ile ten autobus ma jeszcze wytrzymałości, bo niestety <laughs> ciężko to ocenić. Więc po prostu jedziemy sobie i chyba zrobimy tak, że pojedziemy już sobie w kierunku kolejnego zadanka, które nas czeka.
I proszę. Dokonaliśmy na kwotę dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt tych zniszczeń. No i już widać, że ten autokar jest w kiepskim stanie.
I'm calling police and I N S.
A dla nas najważniejsze jest to, że udało się wykonać tę misję.
My God is like a woman.
No i teraz jedziemy na kolejną. Tutaj już myślę, cięcia nie będę chyba robił, tylko po prostu udamy się tam, bo... Wow, patrzcie, jak kurczę szybko jedziemy. Wow. Kurde. Naprawdę mega szybko. No tutaj niestety nam zwalnia gra. Ale to tylko przez ten fragment. Właśnie ciekaw jestem, jak to kurczę wygląda na PlayStation dwa albo na PlayStation Portable. Czy też są takie duże spadki mocno zauważalne, czy niekoniecznie. Tutaj przy okazji możemy sobie gwiazdkę zgarnąć i wejdziemy sobie przez to wejście tutaj. W sumie akurat dres będzie nam pasował do tej misji, bo będziemy tutaj grać w golfa. Spróbujemy tej misji. Mam nadzieję, że nie będzie ona przesadnie trudna i że wyjdzie nam lepiej, łatwiej nam pójdzie to niż y, misja Krach. Czy bardziej zadanie Krach. Klub golfowy. Zobaczmy. Musisz pobić rekord tej rundy pięćset punktów. Ok. Aj. Ok, czyli musimy po prostu chyba jak najbliżej tego celu. Aj. O, sto sześć. Ok. Pięknie. I super. sto trzydzieści trzy i pięćdziesiąt punktów jeszcze za trafienie w boje.
Aj. Trochę celność. Nie taka. No, odległość bardzo dobra. I już mamy pięćset punktów osiągnięte. Ale możemy jeszcze... Proszę bardzo, znowu ładnie. No i ponownie. Świetny wynik. No i przebiliśmy o ponad dwieście punktów, a mogliśmy jeszcze bardziej. No, może nawet i można było tu tysiąc punktów wykręcić, chociaż chyba ciężko by było. I proszę, i to wszystko. Okej. A ciekaw jestem, jak wejdziemy ponownie, to pewnie będziemy mieli to samo. Możemy spróbować pobić nasz rekord. No dobra, niech będzie. Była to bardzo krótka misja, więc niech będzie. Teraz myślę, że uda się pobić. Już mamy sto osiemdziesiąt dwa. Okej. Udało się trafić w boje. No, tysiąc będzie chyba ciężko bardzo. Wręcz chyba niemożliwe. Podkręcona. No ale daleko przynajmniej sto dwadzieścia sześć. Ale i tak myślę, że uda się pobić. Aj. Za słaba moc. O, myślę, że się uda. Bo mieliśmy więcej dobrych rzutów, no, y, czy tam bardziej uderzeń. I proszę, jeszcze trafiliśmy i trzy siódemeczki. Proszę bardzo. siedem, siedem, siedem. No, możecie się oczywiście pochwalić swoim wynikiem, jaki wam się udało wykręcić. No i tu już za tym razem wykonaną misję nic nie dostajemy. A w sumie szkoda, że twórcy nie oferują czegoś takiego, że za pobicie wyniku dostajemy no nawet jakieś symboliczne, nie wiem, sto dwieście dolarów, czy połowę na przykład tej sumy, no nie wiem, cokolwiek. Byłaby jakaś tam może mała zachęta do tego, żeby jednak próbować pobijać te wyniki. No, ciekawa misja. Spodziewałem się, że będzie tutaj parę poziomów do wbicia, a jednak było bardzo szybko. E, bardzo szybkie to było. No dobra, to cóż, e, jedziemy sobie do naszej kryjówki, e, czyli tak. Kwestia e, reefera, czyli ostatniego pojazdu z listy wodnej, została już teraz oficjalnie przez nas załatwiona. E, mamy też zaliczoną misję Krach.
e, a także zaliczoną misję Klub golfowy. Więc, e, myślę, że no, fajne postępy zrobione są przez nas. Myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się, e, tematem kolejnej misji, e, jeśli chodzi o nasze, e, biznesy. Będzie nas czekać sześć poziomów, e, o ile oczywiście mam dostęp do, e, kolejnego rodzaju biznesu. Zobaczymy. Aczkolwiek mam nadzieję, że tak. W każdym razie, jeśli chodzi o ten odcinek, to już by było na tyle. Także, e, trzymajcie się. No i, e, do zobaczenia na kolejnym odcinku. A myślę, że w kolejnym właśnie się tym zajmiemy. A jeśli nie, no to albo misjami fabularnymi kolejnymi, albo jeszcze jakimiś zadaniami pobocznymi, bo tych mamy jeszcze, mm, na ten moment chyba dwa odblokowane są, więc jeszcze mamy co robić, ale jeszcze zobaczymy, co dokładnie, e, będziemy sobie wykonywać. Także do usłyszenia.